Lego. Lego rymuje się z Lego. Shakira w piosence pod tytułem La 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 śpiewała Lego.
Lego.
Shakira. Shakira ma blond włosy. Wiesz, kto jeszcze ma blond włosy? Nie mylisz się. Dużo ludzi. Ludzi. Ludzi rymuje się z trudzi. Słowo trudzi ma sześć liter. sześć liter ma również Batman. Batman składa się ze słów Batman. Bat. Bat to nietoperz. Nietoperze są czarne. Czarne ma sześć liter. Liter. Słowo liter ma pięć liter. pięć. pięć ma cztery litery. cztery od tyłu to rec. Nie ma takiego słowa jak rec. Wiesz, jakiego słowa również nie ma? Tak. Grenazmapacapa. Słowo grenazmapacapa ma czternaście liter. jeden dodać cztery równa się pięć. pięć rymuje się z pięć. W roku piątym przed naszą erą nie było komputerów. Komputerów. Słowo komputerów ma dziesięć liter. jeden dodać zero równa się jeden. Logo firmy Lego ma cztery boki. cztery minus jeden równa się trzy. Wiesz, co ma trzy boki? Zgadłeś. Illuminati.
Lego to Illuminati.